Witajcie. Co wiemy na pewno? Że jak ognia powinniśmy unikać przetworzonego jedzenia. Że cukier i słodycze działają na nas jak narkotyk i są największym nieszczęściem dla naszego zdrowia. I że biała mąka na nasz metabolizm działa bardzo podobnie jak cukier. No dobrze, ale co w takim razie jeść i gdzie się podziała cała przyjemność z jedzenia? Można i smacznie, i zdrowo. A dzisiaj wspólnie przygotujemy super smaczną sałatkę warzywną. Zanim jednak przeniesiemy się do kuchni, chciałbym wspomnieć o trzech ważnych zasadach gotowania, a w zasadzie przygotowywania posiłków, o których zawsze powinniśmy pamiętać, zwłaszcza jako faceci. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy się z tymi trzema zasadami zgadzacie. A teraz już startujemy. Zasada numer jeden mówi o tym, że każdy kawałek jedzenia, każdy kęs, który wkładamy sobie do ust, musi być super smaczny, super dobrze doprawiony i sprawiać nam po prostu ogromną przyjemność, bo tylko w ten sposób przekonamy mózg, że ten nowy, zdrowy sposób odżywiania to nie jest jakaś katorga, a my nie jesteśmy pokutnikami i że odżywiając się zdrowo niczego nie tracimy i niczego nie poświęcamy. Zasada numer dwa. Posiłki powinny być proste, powtarzalne i naprawdę szybkie w przygotowaniu. dziesięć do piętnastu minut maksymalnie. Naucz się kilku prostych dań bazujących na warzywach, a kiedy spojrzysz na twój talerz z góry, siedemdziesiąt pięć procent powierzchni powinny pokrywać warzywa pod dowolną postacią, a dwadzieścia pięć procent zdrowe źródła tłuszczów i białka. No i wreszcie zasada numer trzy. Bezwarunkowo musisz sam przygotowywać swoje jedzenie. Bo jeżeli w tej chwili za gotowanie odpowiada twoja małżonka albo partnerka, a w pracy wyskakujesz do bufetu, na miasto, czy też korzystasz z cateringu, no to niestety będziesz musiał to zmienić w pierwszej kolejności, bo powinieneś w pełni kontrolować to, co jesz, co ląduje na twoim talerzu i mieć stuprocentową odpowiedzialność za to, co i dlaczego jesz i czego i dlaczego nie jesz. Napiszcie bardzo proszę w komentarzach, czy się z tymi trzema zasadami zgadzacie. A teraz już zapraszam na sałatkę. Witajcie serdecznie w kuchni. Oto składniki naszej sałatki w pełnej krasie. W opisie filmu znajdziecie dokładny spis składników i ilości, jakie dodaję do sałatki. Składniki mogą się różnić, z dnia na dzień zmieniam skład sałatki, natomiast zawsze podstawą jest prawdziwa bomba witaminowa, czyli, czyli sałatki, miks sałat. Taki miks znajdziecie w każdym dyskoncie, po kilka rodzajów zwykle jest dostępnych. Oprócz y, różnych rodzajów sałat często znajdują się w środku marchewki, kapusta, botwinka, no i same dobre rzeczy. Kolejnym składnikiem są płatki drożdżowe nieaktywne. Płatki drożdżowe nieaktywne mają postać sproszkowaną, i są doskonałym źródłem witaminy B. Poza tym mają bardzo przyjemny serowy smak. No i zagęszczają, podbijają smak potraw, działają troszkę jak mąka. Ja osobiście dodaję je w tej chwili praktycznie do, do wszystkiego. Idziemy dalej. Nasiona chia, świetne źródło kwasów omega trzy, a także białka i bardzo, bardzo fajnie komponują się w sałatce. Oliwa z oliwek, czyli najzdrowszy możliwy tłuszcz, zwłaszcza na zimno. Przyspiesza pozbywanie się toksyn z organizmu, reguluje przemianę materii. Bardzo zdrowy i pożądany w sałatce. Kolejny składnik to nasiona. I ja stosuję mieszankę przygotowaną wcześniej w woreczku dla wygody. Mieszankę nasion słonecznika i nasion dyni. Bogate są w makroelementy, w mikroelementy, a też w białko i zdrowe tłuszcze. Idziemy dalej. Pomidory. Źródło błonnika, fosforu, magnezu, potasu. Twaróg tłusty, który doda konkretu naszej sałatce, a oprócz tego oczywiście zdrowe tłuszcze i białko. Oliwki zielone. Oliwki zielone obniżają poziom insuliny we krwi, z tego względu są bardzo korzystne, jeśli chodzi o nasze odchudzanie, a poza tym świetnie wpływają na bakteryjną florę jelitową. No i na koniec mamy przyprawy. Oczywiście przyprawy to już jest bardzo indywidualna sprawa, ale ja od pewnego czasu mam zwykle przygotowany w słoiczku dla wygody już taki gotowy miks czterech przypraw. Kurkuma, papryka słodka, papryka ostra albo chili w tym wypadku, no i tradycyjny pieprz. A więc rozpoczynamy przygotowanie super smacznej sałatki warzywnej. Czas start!
Sałatka gotowa. Czas cztery i pół minuty, wliczając w to wycieranie stołu. Smacznego! Słuchajcie, od ponad dwóch lat codziennie przygotowuję taką właśnie sałatkę, czasami nawet dwa razy dziennie. I zmieniam oczywiście składniki, zmieniam przyprawy, no ale przygotowanie takiej sałatki zajmuje nie więcej niż pięć minut. I macie super smaczny, super pożywny, super zdrowy posiłek. I gorąco Was zachęcam, żebyście eksperymentowali ze składnikami, eksperymentowali z przyprawami. Bardzo szybko nabierzecie wprawy, no i każda kolejna sałatka będzie coraz doskonalsza i coraz lepiej będzie Wam smakować. Poniżej w opisie znajdziecie linki do kilku produktów, które stosuję codziennie do przygotowywania właśnie takiej sałatki, a które wygodniej jest kupić przez internet. I dotyczy to zwłaszcza płatków drożdżowych nieaktywnych, które są dla mnie prawdziwym odkryciem kulinarnym dziesięciolecia i które dodaję praktycznie do wszystkiego. Ponieważ jest to mój pierwszy film kuchenno-kulinarny, samo to, że jeszcze oglądasz, naprawdę bardzo wiele dla mnie znaczy. No ale prawdziwym bonusem będzie, jeśli klikniesz łapę do góry, bo dzięki temu kolejne osoby będą miały okazję obejrzeć ten film. A ponieważ równie ważne jak to, co jemy, jest to, kiedy jemy, zapraszam Cię do obejrzenia filmu na temat okna żywieniowego, które jest najlepszą na świecie metodą pozbycia się nadwagi i odzyskania zdrowia. A na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!